I teraz tak, zobacz. Magia interwału. Masz jedno narzędzie, jedno narzędzie, jeden plan, żeby ujędrnić ciało, poprawić kondycję, zacząć biegać, poprawić szybkość biegania, przebiec swoją pierwszą dychę, poprawić czas na dychę, zmniejszyć prawdopodobnie nawet o połowę albo, o, albo więcej czas, w jaki trenujesz. Czyli nie potrzebujesz pięciu, sześciu, siedmiu treningów po godzinę. Wystarczą ci naprawdę trzy treningi koło trzydziestu czterdziestu minut łącznie czasu brutto na trening, gdzie nie zawsze będziesz biegać, pamiętaj. I te, ta jedna rzecz, taki jeden plan treningowy, jeden schemat daje ci, pozwala ci osiągnąć wszystkie te cele, czego dowodem jesteście wy, moje podopieczne i prawie trzy tysiące z was, które e, są na tych planach, skończyły te plany, dołączyły do planów, dołączają biegania jędrnego ciała i ewentualnie silna biegaczka, jeżeli chcesz też trenować na własnym ciężarze ciała. Jedna rzecz, trening interwałowy, tak? Zgłaszacie się do mnie, że biegacie, coś tam biegacie od iluś miesięcy, lat, albo chciałobyście zacząć biegać, ale nie widzicie efektów swojego biegania. Wskakujecie na plan, mówicie, wow, nie wyobrażam sobie teraz, trenerze, trenować inaczej. To osiem tygodni, dziesięć tygodni, w zależności od planu, zrewolucjonizowało moje bieganie, moje postrzeganie treningu i przede wszystkim też, bo to też jest jakaś tam motywacja dla większości z Was, poprawiła bardzo e, ciało. Ciało wygląda na kobiece, wygląda na zwarte, pośladki są wyżej, talia jest wysmuklona. Czy nie o to chodzi? Hej!